Jest zabójstwo tym. O! Panie, kurwa.
Rafał William tam.
Wiem, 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 wiem.
Uważaj, że w tym masz.
Tam jest za barem.
Srebro jeden.
Dzięki.
Jest.
Trzy fragi, panie. Dwa fuse, nie?
Widzisz, to jest kurwa.
Skąd? Już weszła jakoś tam.
Aha, czyli Lesion nie pilnuje do kurwa. Co ona robi, kurwa, patrz to. Bez celowania i go i ciebie ze
I drugi raz. Tak samo z Matrixerem, już zgłoszony jest.
Ja mam wyjebane.
Jackal. Jestem jebanym wróżbitą. Wróżbita Maciej z klanu, dzień dobry.
Czyli to jest to Ragonem?
Podaj swój PESEL, to ja ci podam twoją datę urodzenia, chuju.
<laughs> Czy dzisiaj w nocy będzie ciemno?
Nie wiem.
Nie, wiesz dlaczego?
You all work at Tesco.
Kurwa świeci.
Tak kurwa pracujemy w ta test. Czy w Tesco pracujemy? System Battle i go wyrzucił?
Wiadomo?
Mira leży.
Czekam jeszcze chyba Ace'a.
Co to ma będzie?
O! <laughs> Młotkiem zajebał.
Jeden został.
Hammer time.
Góra, góra, góra. A, kurwa!
A chciałem ją też dobić. Jak poleciała. Red Bull, kurwa. Jako jest. Tutaj.
There's a jackal close to you.
Akurat się... Nie da.
No zrobiłem to, żebyś go zabił, no.
Centralnie.
No Rafał, czemu go nie zabiłeś? Jest w środku. Defuser tam jest.
Do góry jest.
W kuchni jest.
Nice.
Graliśmy. I Rafał pierwszy znowu. Ale gdyby nie kurwa klaszka, to byście przejebali.
A ja ej, ja nie mam najmniej fragów, a jestem ostatni, nie?
No tak.
A się chuj smaży.
Walkirie.
Jest, idzie od kuchni.
<laughs> Maverick jak się wjebał w kapkana. Dobre, kurwa, panie.
Na rankedach tak gra.
Osiem fragów. <laughs> Zdziej, kurwa i chuj.
Ca całą rundę kurwa w jednym miejscu siedziałem.
Dwóch tam było, no położyłem chyba.
Kurwa. Ja za sobą słyszał. O!
No.
O kurwa!
O kurwa.
Wow.
Pierdolony. Serio?
Uuu.
Za bombą jest.
Lion idiota, kurwa. Wiedział, że tam Mira jest.
Jeden jest w... Pięknie.
Na... O, to... nie. Nie w tym, tylko w tamtym drugim, tak słyszę.
Gdzie? Gdzie on kurwa był? Czemu tu się dziura nie zrobiła? Ja pierdolę.
Zranienie, ktoś wpadł w matę. Asysta. Asysta. <laughs>
Last inside.
Zabrał. Dobrze.
Jestem.
Siema Matrix. Matrix, kurwa.
No witam.
Znowu nazywam się Matrix.
Nice.
Kurwa, Vigil.
Ile wam jeszcze zajęło?
I to jeszcze z tłumikiem widzę, X D.
Jakim... Jakim wpierdol wpuszczacie?
Zgłaszam, bo kurwy grają, że
Nie ten guzik. Juhu! Nara!
hacz poszedł chyba. Szkoda, że się w granata nie da szczelić.
E, jak? Aha, super. Granata nie rozumiem.
Granat na biurku był. Zajebista celność granatem, wiesz, żeby tak na bar trafić. Żeby stanął zaraz przy tobie.
Już rozumiem prędzej, że wytajmuję, że wybuchnie zaraz przy tym. Albo nawet przed tym, no ale kurwa.
Mam na tym?
Aha! Typek! Nie no, zobaczę kurwa tą powtórkę. Typek kurwa w ogóle nie było na ten. Przy haczu, a on normalnie do mnie strzela. Zofia.
Na dachu?
Aha.
Ta, strzela cały czas.
Gdzie ono jest?
Tutaj.
No, tak coś słyszałem, że na schodach.
No nie, mój kill! Złodziej.
Jaki twój chuju?
A ja dostałem as...
No ja ją powaliłem!
Nie, zobacz, plus pięćdziesiąt za to dostałem.
Ja dostałem za zranienie.
Ja też.
A ja dostałem za asystę w zranieniu i za asystę, <laughs> więc najlepiej na tym.
Aha, super kurwa. Zofia ma...
Matyksel, podniesiesz go? Ja patrzę.
No podniosę. No weszła.
Mówiłem kurwa. O, no asysta, dziękuję. Mówiłem, że wybiega.
E, na korytarzu do V I P-ów przeszedł typ.
Może rozjebiesz mu tarczę.
Drona. Rozjebałem.
A, już myślałem, że tarczą rozjebiesz.
Gdzie on?
No nie. Wszedł w kuchni. Tutaj. W środku jest.
Tam jest jeszcze jeden E D D, więc... No, było mu dać wleźć.
I chuj mnie wyprzeli. czterdzieści punktów.
By mu wleźć. No jakim kurwa cudem w głowę nie trafiłem? A ty pewnie kurwa sobie sprayował od tak. Toż chuj nie strzelił.
No i dobrze w suce, kurwa.
No gin, kurwa! Toż dostał! Karakan zasrany.
Dwa kile zdobyłeś, kurwa, i nadal nie jesteś z przodu.
A gdzie był Karakan?
dziewięćdziesiąt punktów.
Na holu tym otwartym.
Tutaj, na dole.
Kurwa, to już wywaliłem w niego pół magazynka, on jeszcze łaził. Nawet asysty za niego nie dostałem. Co za kurwa śmiecie.
I otwieram.
No. W końcu. Po trzech kilach, kurwa.
Widział deto.
Ja za z L też nie dostałem. Chamstwo w państwie.
Widział na schodach. A F K był czy co?
A ten kurwa co? Laga mózgu dostał.
Kurwa, ja go zeskanowałem jeszcze, nie?
To to na stronę, kurwa, idioto. Plantuj!
Mecz kurwa życia.
Jak nie zlo...
O!
Ej, ona ma jeden H P!
Ej, ja czterech zajebałem, nie? To będzie ace, jak zajebie tego.
Uwaga, bo tu w ścianie jest dziura, jak coś.
Widziałem.
Koło sledge'a.
Ten...
If he kill him, it's be the ace.
Ta frostka ma jeden H P.
Ha.
Chowany śpi.
Na lewo będzie.
Ace.
Dobrze, kurwa.
Ej, baby!
Musiałem Ace'a wyjebać, żeby Rafała wyprzedzić i zobacz. I zobacz, teraz to byś wyprzedził, Rafał, co? Kurwa.
No bym cię wyprzedził, jak jeszcze runda by była.
Na pewno, kurwa, jeba.
No na stówę.
Chuj ci w dupę. Jaka.
Ech, kurwa.
Dobra, ja będę spadał.
Lamus.